Trzy dekady chicagowska Polonia gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Na wideo widzicie Państwo, jak było w zeszłym roku, gdy zebrano rekordowe ponad dwieście trzydzieści tysięcy dolarów, czyli na rzecz Fundacji Jurka Owsiaka z Wiecznego Miasta popłynęło ponad milion złotych. Już od kilku tygodni w całej okolicy, a także w redakcji Dziennika Związkowego wystawione są puszki, gdzie wrzucane są pieniądze. Główna siedmiogodzinna impreza odbędzie się oczywiście dzień finału, dwudziestego dziewiątego stycznia w salach bankietowych Kings Hall w godzinach od dwunastej do ósmej wieczorem. Atrakcji w postaci koncertów, licytacji czy warsztatów dla dzieci nie zabraknie. Jak zwykle Polonia dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy grać będzie w wielu innych częściach Stanów Zjednoczonych. Polonijne sztaby zorganizowały się tradycyjnie na Florydzie, w okolicach Nowego Jorku, Teksasie, Trenton i Michigan. Jurek Owsiak przed tegorocznym trzydziestym pierwszym finałem mówi tak: wspólnie możemy zmienić świat i dać innym nadzieję na szczęśliwą przyszłość. Jak zwykle patronem medialnym chicagowskich imprez WOŚP jest Dziennik Związkowy. Jan Pachlowski.